Lecimy z akcją. I nie ma gola. Jest gol! Oyarzabal! Gol! Nie wiem, jak wy uznawacie, ale dla mnie to była po prostu piękna bramka. A jeżeli wam się podobała bramka, to zasubskrybujcie i zalajkujcie. A ja już wam nie będę przeszkadzał, oglądajcie dalej. Jak będzie coś się dziać, to ja wam po prostu się odezwę. Lecimy z akcją, ale nie ma gola. Ale znowu mamy piłkę. I czy tu będzie gol? Biegnę i nie ma gola. Odebrali mi niestety piłkę. A zawsze jest tak, że jak tracisz piłkę, to wtedy ci może trafić. O nie, i to właśnie się dzieje. Albo jednak nie. Obronił nasz bramkarz. Jest niedobrze, bo mają piłkę i niestety bramka. O, znowu Oyarzabal, gościu też ma Oyarzabala. Dlatego yo! Meczyk się skończył, dlatego jeżeli wam się podobało, zasubskrybujcie, zalajkujcie. Yo!